Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy chwilę po live streamie, po otwarciu i po premierze serwera Thunder Island sezon trzeci!
Wow, wow, tak szybko? Trzeci!
Au! No i moi mili, rozpoczęło się granie, rozpoczęło się, rozpoczęła się zabawa. No i witamy was na najlepszym serwerze na świecie.
Tak, w Polsce na pewno, a we wszechświecie to już
Nie, na świecie.
Nie, na świecie, na świecie.
na pewno.
Ja myślę...
W naszej galaktyce to jest
Tak.
Tak.
U mnie w top trzy najlepszych serwerów.
sto procent, nie?
<laughs> O jednej bardzo ważnej rzeczy nie powiedzieliśmy. Jest gigantyczny konkurs na Thunder Island, który potrwa około miesiąca. Do zgarnięcia są nagrody za około dwanaście tysięcy złotych. Fotele, myszki, klawiatury, yy, dzikie kuny, węże, wszystko. Więc wbijajcie na thunder island kropka p l i obczajcie szczegóły konkursu. Jest rozbudowany, nie będę tutaj tłumaczył, nie chcę przeszkadzać. Oglądajcie dalej i sprawdzajcie stronę internetową. Ej, co to są k***a bloki tam, powiedzcie mi? Ja tego...
Podleć, to znikną.
Co to jest?
Bo to jest stary render, rozumiesz?
A.
Minecraft.
Ej, ile było ludzi na, ser- na tym na streamie? trzy i pół koła w piku, nie?
Tak, patrzyłem, czy trzy
trzy i pół koła w piku.
trzy i pół, no.
Not that bad. Jak, jak na wymarły kanał gamingowy, to not that bad, no.
Wyrzuć go stąd, wyrzuć
Siemanko.
Mogę mu dać bana?
go. Daj kick?
<laughs> Nie, nie
Nie, daj,
Ba,
banuj go.
nie, daj kick, daj kick.
nie, nie pan, nie, nie.
Tak.
Napisz, nie pracujesz tu. Elo trzy dwa zero, Adam cztery dwa zero.
<laughs> Wywalił go. Czyli wysokie permisje mam.
Bo to jest najlepszy serwer, masz najlepsze uprawnienia, możesz
O.
A,
zrobić
Tak, to tak, to
racja.
wszystko.
I tak każdy gracz może
tak, no.
Tak, na
zrobić, nie?
Nie, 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 nie.
najlepszym serwerze możesz wyrzucić
<laughs> To czy to jest mapa najlepszego serwera w Polsce?
Ciekawe. Ty, ale ciekawe.
Ej, czekaj, ale ja, ja tę mapę kojarzę.
Widzisz taką mapę w ogóle?
Czy ona nie jest przypadkiem za mną? Bo ja już nie...
Aha!
Ja już wiesz, gdzie, gdzie jest ta mapa? Bo ja tego nie ogarniam.
Ty, a ty, czy ty przypadkiem nie masz logotypu tego serwera na koszulce?
Ty, racja!
Zobacz, co jest za tobą.
O kurde, a czy to plakat?
Ty, a czy to nie jest ta sama mapa?
Czy to jest, czy to jest nie mapa, czy to jest mapa ser- najlepszego serwera w Polsce?
Czy tutaj są wypisane wszystkie ekspowiska, które są już, które są już nieaktualne?
To są
Tylko pod nimi
Ale teraz...
aktualne?
znajdują się teraz dungeony, a na każdej... No nie chcę.
No.
<laughs>
Jesteś w opuszczonym porcie, widzisz tego smoka wodnego na najlepszym serwerze, na najlepszej mapie, to... Pod...
Taka glizda, dżdżownica.
Ale krak, ale krak. No.
Ona jest wielka, widzę.
Masz opuszczony
Tak.
Chodźmy do miasta, chodźmy do
port na dole.
Skala się zgadza.
miasta, chodźmy do miasta.
Wow! Co tu się stało? Jak się obsrałem?
Ty, a ty nie miałeś iść do domu przypadkiem?
<laughs> Thunder Island się pali. Także panie i panowie, serwer Thunder Island sezon trzeci.
Gromi, chodź się przywitać. Co?
E, to kolejna edycja naszego serwera, gdzie możecie naprawdę zaznać fajnej mechaniki, fajnych rzeczy, głupotki głupotkami.
Nie widać cię.
Troszeczkę odpuściliśmy questy z tego względu, że uznaliśmy, że chcemy też rozwinąć e, cały gameplay. Co za, co ty tam?
W sensie...
Gromysz kradnie pieniądze serwerowe. Zostaw to!
Pieniądze.
<laughs>
Questy dalej są, tylko tak jakby ruszyliśmy bardziej tę stronę mechanik po
Tak.
Tak.
prostu.
Dokładnie tak uznaliśmy, że w tym kierunku powinniśmy iść, jeśli chodzi o rozwój. Miasto główne. Jesteśmy.
Ile jest graczy? tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć?
No.
Na najlepszym serwerze w Polsce?
Dzisiaj mamy jakieś...
A co to jest za budynek?
O, wow, to jest
A to
To jest chyba strefa V I P.
chyba strefa V I P, co?
pomieszczenie tylko dla V I P-ów.
Wygląda jak strefa V I P.
Tam na końcu.
Ta, możesz wejść?
A, strefa V I P.
No,
Ty, może
Ty,
ale po
wejść.
ja je V I P, ja je V I P, ja je V I P.
bogatości, no. Ja bym tam wszedł.
Ja je
Ja je V I P, ja je V I P. Cześć, depozytor.
To jest kozak. Możesz u niego pieniądze przechować.
Wbijać na thunder island kropka p l, tam e, możecie sobie załatwić rangi, możecie sobie kupić jakieś tam e, goldy i inne
Masz pitochę?
Wszystko.
duperelki, by sobie parteklisować.
Możecie...
Możecie, możecie sobie...
Urozmaicić swoją postać.
O właśnie, dokładnie.
O, o, ładnie powiedziane.
Możecie użyć particlesów, to i tyle.
Ja chcę Thundera, gdzie jest Thunder? O!
Podobno, no, tak.
Piorunek Thunder.
O, kozacki.
Elo.
Ja.
Ej, zajebiście wygląda.
No.
Eee, gdzie lecimy, panowie?
Chodźmy do magicznej kopalni, wykop coś, stary.
A ona jest na magicznej gwieździe?
No, tak.
Tak.
Bo teraz jest nowa, inaczej wygląda teraz, nie?
Ale nie do miasta, magiczna, no.
Nie to.
Stary.
A ona jest bez limitu w tym tej edycji.
No ta. Wow.
Pa ile budują! Pa ile budują?
A po jaki Andrzej stoi?
Kopią, kopią, stary.
G M jeden, patrz co ja zrobię teraz.
Oni cię widzą?
Ej, Briki kupił tysiąc sztuk
Co?
Patrz co ja zrobię.
złota, ale kozak z niego
Kto kupił?
Ty, briki.
chyba, co? Plus jeden dla
Kozak, Briki, szanuję Briki.
Ej, bogaty człowiek, bogaty człowiek, bogaty
niego, plus jeden dla niego.
Ty,
Wow, i Krycha
człowiek.
Krycha!
też! Ale kozaki.
Krycha też.
Nie no, bogaci ludzie to są.
Nie no, chłopaki wspierają najlepszy polski serwer w Minecrafcie.
Bez kitu. Totalne koksy. Totalne koksy.
Najlepszy polski serwer?
Skąd ty masz diaksowy kilof?
No.
Naprawdę? Na... Ja?
Masz...
Yy, zrespił mi się.
Najlepszy polski serwer daje.
A, bo to jest najlepszy serwer w Polsce, ma po prostu kilofy.
Najlepszy polski serwer w Polsce. Siema! O się posypało!
<laughs> Poszło.
Teraz cały stadion, cały stadion krzyczy siema, stary.
O się posy... O się posypało, panie!
Ej, wejdźmy na
Programy.
No.
Discorda, niech tam krzykną siema i to nagrajmy, co?
Ej, da, to jest dobry pomysł.
Dobra.
Mamy mikrofon?
Chłopaki, nagrywamy film, rezi z tej strony, siema, krzyknijcie siema.
<laughs>
Dobra, mamy to, mamy to.
Ej, mi się podoba ta magiczna kopalnia,
Puść go, puść
Mi
ona ogólnie...
go.
też się podoba, stary.
Co ty mi tu z tym dingosem wyskakujesz?
Ona ma pięć poziomów.
Mikrofon!
Ale mi to przeszkadza tutaj, wiesz, to do boku daj gdzieś.
No dajmy jeszcze raz.
<laughs>
Dajmy jeszcze jedną szansę.
Proszę.
Przecież Kacper tak fajnie się przywitał.
To nie był Kacper, to był Kali.
Siema.
Dzięki, Kali, że grasz na serwerze.
Wbijać na Discorda Thunderowego.
Koniecznie.
Tam ludziska grają i wal, wal, walnęliśmy się na jakiś...
O, wejdź do Luzena.
Administracja. Co tu się wyprawia?
Halo. Kliknij. Halo. Kliknij.
Słychać nas w ogóle?
Halo. Pogłośnij, nic ich nie słychać. Kliknij. Halo.
Hej.
Cio, cio, kliknij. Halo.
A.
Kliknij. Halo. Kliknij, cio, cio, uspokójcie się. Kliknij. Halo.
Stary, on cały czas trzyma!
Halo.
Ale cały czas...
Halo. Halo!
Ja wychodzę, ja wychodzę. Jak poszła rozmowa, świetnie!
No!
Ej, pizza dzwoni.
Ja mam.
Ty, odbierz szybko, odbierz szybko.
Tak, słucham?
Daj na głośny!
Sekunda. Tak, słucham? A masz kasę?
Fifi, masz pieniądze?
E, nie.
No właśnie.
No w kredo mówił.
Pizza za...
Ja ją za darmo... Nie, ja ją...
O!
Ja ją za darmo ogarnę, panowie.
Tych pizza, znasz się jak świnia. Ty świnio.
Miejsce mam zrobione na pizzę,
O, a propos świni.
A propos świni, racja, właśnie chciałem to powiedzieć, stary.
możemy grać.
A jak się świnka twoja nazywa?
Jakie śmieszne. No, ja wypadam stąd. Spawn.
Się pokopał?
Kto tam dzwoni znów?
Nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Jeśli chodzi o sezon trzeci, co oni robią?
Przyszedłem po portfel.
No po co?
Po co ci portfel?
Bo tam jest karta do drzwi.
A.
Lever!
A. Ja pierdykam.
Nie.
To się zacięło znowu, kliknijcie w to.
To jest gromysz, nie?
Możliwe.
sto procent.
Nie, no nie.
Nie, nie, nie. Zaciął się guzik.
Dobra, odkliknę może to.
Najlepszy serwer w Polsce! Ej, właśnie, bo te ekspowiska się ultra zmieniły i fajnie byłoby rzeczywiście je pokazać.
By się ponapierdalać gdzieś tam, nie? Tak.
Kto wymyślił ten serwer?
Yy...
Najlepsza firma w Polsce, a?
Ten, Bremu, Bremu, Bremu.
Drukarka się psuje!
No, lokowanie.
Uuu, jak pachnie pięknie, przestań mnie katować! Ej, weźcie to dajcie gdzieś tam pod kocyk jakiś, pod kocyk.
Pod kocyk.
Na pyrkę!
No, ciężko będzie.
Będzie ciężko?
No, na autopcach one są drugiego poziomu.
A to są utopce. Nie ten... A!
<laughs> Ciekawe.
Nie, nie te ekspowisko, ja dupię.
W prawo do tej kaplicy, stary, wjeżdżaj.
A nas tam zabiją, czekaj, G M jeden.
Remek na flyu i ginie.
<laughs> No.
To nie jest próba standardowa.
Uuu, uuu,
Wow.
Kurde.
uuu.
Wow, jak to fajnie wygląda.
Dungeony ogólnie to coś mega nowego, jeśli chodzi o sezon trzeci, czyli na każdym ekspowisku, raczej pod każdym ekspowiskiem takie dungeony możecie spotkać, panowie.
Z woda czy szkło?
Wygląda tak kozacko,
Nie, to jest
To jest...
stary.
No.
glina,
A, glina.
To jest woda, stary.
szkło.
Jezus.
Ale zajebiste.
No, dobrze to wygląda.
Pięćdziesiąty level. Chłopie, ja tego nie ogarnę.
No, montażysta też.
Nie no, stary.
<laughs> A gdzie ten boss jest? Czy ja do bossa chcę iść?
No musisz, patrz, bo tu masz tak jakby taki slalom do wykonania, tutaj masz taki parkour.
To wygląda jak komnata bossa.
No i teraz zejdź na ziemię i masz strzałkę w prawo, musisz iść w prawo. Na, li na lianę, stary,
Uuu.
A jest tu parkour?
na lianę. Ta.
Kurde. No, <laughs> wiesz co?
Dobra, li... no.
<laughs> Dobra Liana, nie chłopaki?
To nie jest
Dobra Liana.
To jak kupicie pakiet Ironmana, to tak możecie.
<laughs> Uuu, uuu,
Czy tu będzie boss?
Tak.
No, wygląda jak boss.
uuu.
Boss, osiem, siedem, sześć,
Czarna zjawa.
Jak to?
O, jest,
Skąd?
pięć,
Skąd ty to wiesz?
jest, jest.
cztery,
Pokazuję, pokazuję.
Zbliża się, masz
Gdzie?
trzy,
twarzy.
Uwaga!
Kur... Gdzie to pokazuje?
dwa, jeden,
Uuu, będzie zaraz.
Wyciągaj, miecz!
zero.
Siema, chlebem i solą.
O, dobra, może.
Pysk dostanie chlebem i solą.
Dawaj, skacz, skacz, będzie, będzie ten, będzie kryt.
Ty, ja wiem, dlaczego mnie tak słabo bije, bo ja mam tego, diaksowy setup.
No tak.
A.
<laughs>
Jakbyś miał stary normalny, to bez szans.
Padł, nie uderzysz mnie już.
To jest, słuchajcie, jeden z bossów na nowych ekspowiskach.
Tak.
Warto je zabijać, ponieważ są bardzo dobre itemki do wydropienia.
Konkretnie na drugim. Spoiler.
I stary, wyobraź sobie, że musisz zabijać te bossy.
Dziękujemy.
Co?
Wyobraź sobie, że musisz zabijać te bossy, żeby zdobyć D N A bossa, które jest ci potrzebne do ulepszenia spawnera.
No mi D N A.
Żeby mieć lepszy spawner i więcej zarabiać. Bezos.
Ej, ale to D N A jest po to, żeby ulepszyć spawner?
No.
A dusze są po to, żeby zasilić spawner.
Tak.
Całkiem dobry ten najlepszy serwer w Polsce.
Nie no, powiem wam, że będziemy grać na pewno, no bo jednak najlepszy serwer w Polsce.
Do roboty.
<laughs> Nie no dobra, już bez
Tak.
Ale
beki, moi drodzy. Jesteśmy po livestreamie, który robiliśmy.
jesteśmy bez beki.
<laughs> jesteśmy, bez... Jesteśmy po livestreamie, który robiliśmy, robiliśmy ponad dwie godzinki. Streamowaliśmy go na kanale gamingowym rezi Born to be a Gamer. Zapraszamy was na m c kropka thunder island kropka p l, by zagrać razem z nami. Będziemy nagrywali odcinki. Może niekoniecznie takie jak dzisiejszy, ale <laughs> takie troszeczkę ciekawsze, mam nadzieję. Gdzie będziemy y, świetnie się bawili. Was zapraszamy do gry. Nie będziemy nagrywali, ja nie będę już nagrywał serii, gdzie normalnie y, krok po kroku. Nie! Ej! Krok po kroku, wiecie, robię bazę, zbieram surowce, bo to robicie wy, nie?
Przechodzisz jako gracz.
Wy przychodzicie jako gracz, to jest dla was serwer. A jeśli chodzi o mnie, fan w tym wszystkim będzie taki, że będę dla was robił też mikro-eventy, takie jak stu gracz na jednej wyspie, bądź inne challenge'owe rzeczy. Piszcie w komentarzach, co możemy robić na serwerze.
Nie jest.
Także wbijajcie na serwer m c kropka thunder island kropka p l i widzimy się w grze.
w Minecrafcie. Do zobaczonka.
Najlepszy, najlepszy
Na
Na, na,
serwer.
najlepszym serwerze w
na, na, najlepszy,
Najlepszy serwer,
Polsce.
Tak.
tak.
najlepszy, tak, tak kazali mówić, tak.
Pamiętajcie. Nie, nie, niech sami ocenią. Sprawdźcie po prostu, czy jest
Mhm.
No, bo jest
najlepszy.
Trzymajcie się, cześć.
najlepszy. Miał.